Jeśli właśnie teraz widzicie moją nieogoloną gębę, to znak, że czas na nowe. Co by było gdyby?
Co by było, gdyby nie było Polaków?
Nie byłoby języka polskiego, czyli jedna ocena w szkole mniej. Nikt nie musiałby się trudzić, jak wypowiedzieć zdanie stół z powyłamywanymi nogami. Grzegorz Brzęszcze, a ty i wiele, wiele innych. Nie byłoby kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu kultowych tekstów, jakie opanowały polski YouTube.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Jestem hardcorem.
Osiemnastka. Co jest kurwa osiemnastka? Ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Jak podają uczeni, międzynarodowy współczynnik alkoholizmu spadłby i to drastycznie. Nie byłoby skrótu HWDP. Muzyka straciłaby takie perełki jak lubelski Full i wiele innych utworów disco polo. Nikt by nie mówił, że nikt mu nie wmówi, że czarne jest czarne, a białe to białe. Nie byłoby drugiej Irlandii, Japonii i jeszcze kilku paru państw, jakimi właśnie miała być Polska. Anglicy by się cieszyli, gdyż liczba miejsc pracy w ich kraju wzrosłaby i to drastycznie. Byłby jeden kurwa burdel. Z YouTube zniknęłyby takie komentarze. To teraz może trochę historycznie, gdyby nie było Polaków, to dziś cała Europa byłaby islamska i nikt nie martwiłby się o to, czy będzie krzyż, czy go nie będzie w Sejmie. Jan III Sobieski. I to nie wódka. Pozdrawiam. Nie byłoby Poloneza, Warszawy, Syrenki, Malucha i innych cudów polskiej motoryzacji. A tak całkiem poważnie nie byłoby jednej z najbogatszych kultur ogólnie w całej Europie. Nie byłoby Rocco Invaders in Poland, co byłoby wielką stratą dla przemysłu porno. Nie byłoby filmu Chłopaki nie płaczą i innych perełek polskiej kinematografii, przez co zasób naszego słownictwa spadłby i to wyraźnie. Nikt by nie narzekał, że ja sztucznie mówię. Gdyby nie było Polaków, nie poznalibyście mnie. Leszek Miller by się cieszył, chociaż nazwiska by nie musiał zmieniać. Liczba mandatów za jazdę po pijanemu spadłaby i to diametralnie. Polski prezydent nie popełniałby błędów językowych, w końcu nie byłoby Polaków. Koniec z żałobami narodowymi, w końcu z tego słyniemy. Nie byłoby komu marudzić i narzekać. Koniec z moherami. Stare niemieckie samochody zostawałyby w Niemczech, a Niemcy nie musieliby ubezpieczać swoich samochodów. Nie byłoby naszej klasy, fotki i innych portali tego typu, przez co internet straciłby na wartości. Na nieszczęście innych narodów Edyta Górniak śpiewałaby inne hymny narodowe. Nie byłoby polskich tłumaczeń tytułów filmów.
Nie byłoby bigosu i innych zajebistych polskich dań. Nie byłoby najbardziej międzynarodowego słowa, którym jest kurwa. Nie byłoby pięknych Polek, a ubolewałby nad tym cały świat. Skończyłoby się polskie kombinowanie. Najkrótszy kawał świata straciłby rację bytu. A jaki to kawał? Polska gola! Ale na samym końcu i tak pewnie znalazłby się jakiś Mieszko, który by naród polski założył.